Cześć, siema, tutaj Bartek, ze mną jest oczywiście
Mateusz.
i witamy Was w kolejnym odcinku z naszych recenzji Cobi. Dzisiaj pokażemy Wam zestaw Wild Story, zestaw 22100.
No tutaj widzimy goryla i jakiegoś.
Tak, jest to zestaw Jungle Guard, Straż Dżungli, czy jakoś tak, posterunek dżungli, nie wiem jak to nazwać.
No tutaj mamy
Znajdziemy tutaj figurkę,
goryla.
która wygląda tak. Tak wygląda figurka goryla. Bardzo fajna.
Jakiegoś dzikusa.
Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że jej raczej nie znajdziecie w saszetkach Cobi.
Raczej znajdziemy chyba.
No dobra, nieważne.
No znajdziemy. Z tyłu mamy pokazane.
Tak, z tyłu karty pokazane jest, że goryl jest.
No, psiatygrys. Nie wiem, czy to pokazane są.
Nie, dobrze jest. Dobrze, więc jak widzicie, teraz pokażemy, najpierw opiszemy wam goryla.
No tutaj
Kolor goryla jest czarno-szary, tak, to jest czarno-szary.
taki szary. No, dobrze wykonany.
Bardzo fajnie mi się podoba ta taka paszcza, takie te zęby, te mini oczka są zrobione i widać naprawdę parę szczegółów takich, które mogą zachwycić. <clears throat> Nie wiem jak wy, ale mi się ten zestaw, zwłaszcza z gorylem, podoba.
No i jeszcze tutaj mamy pokazane, gdzie goryle chyba występują.
To co... Tak.
W Afryce pokazane.
To jest, że to jest taki, że w Afryce. Na prawie wszystkich zestawach Cobi znajdziecie chyba coś takiego, bo widziałem co najmniej.
Nie. No, tylko na Wild Story.
Znaczy na Wild Story oczywiście. Tak wygląda karta goryla. A zresztą Mateusz, pójdź po inny zestaw. Zaraz pokażemy, że też jest taki znak. To jest goryl. Siła jego wynosi 8, prędkość 4 i jadu 0, ponieważ jak wiemy, goryl nie jest zwierzęciem jadowitym. Tak wygląda goryl.
No i tutaj, o, tutaj też jest No tutaj patrzcie, też jest Afryka.
Tak, tutaj proszę, to jest zestaw safari. Tak, bo lwy, jak wiadomo, też w Afryce występują. Więc tak to wygląda. Jeszcze zapomniałem, że mamy opisać pudełko. Oczywiście to, co znajdziemy na przedzie, to na początek logo Cobi, zdjęcie figurki unikalnej, znaczy figurki takiej ważniejszej, jaką znajdziemy.
No teraz mamy.
Oczywiście logo, jak zestaw wygląda. No i tutaj, jak mówiliśmy, zestaw, gdzie występuje zwierzę.
No i nazwa serii Wild Story oraz zestawu.
Okej, na drugiej stronie mam taka jakby obrazki, nie wiem.
Jak to nazwać? Obrazki z zestawu. Tutaj mamy, jak wygląda te zwierzę na żywo. <clears throat> Tutaj mamy, jak ten goryl się prezentuje w zestawie. Bardzo fajnie. W zestawie mamy także tubylca <clears throat> czarnoskórego. Zresztą w Afryce no to chyba nie musimy się spodziewać, że będzie inaczej. Tak wygląda ilość klocków, czyli
No ilość klocków i ilość ludzików. Jeden goryl i jeden ludzik.
no i 100 klocków. Jest to zestaw, który ma 100 klocków.
No tutaj widać, że chyba tańcuje ten ludzik się przy ognisku, a tutaj ucieka. No i takie tam.
Przed gorylem.
Tutaj domek
No dobrze, tutaj znajdziemy <clears throat> wszelkie informacje, czyli w różnych językach: polski, niemiecki, portugalski, hiszpański.
angielski i te inne tam.
Tak. Tutaj jest producent, ulica tam, gdzie jest ten właśnie producent.
No to. No i
Ostrzeżenia, że zestaw zawiera małe części, nie nadaje się dla dzieci w wieku poniżej 3 lat.
jesteśmy.
No i zaleca się zachowanie opakowania w celach informacyjnych.
No to
Tutaj mamy napis Made in Poland, wyprodukowano w Polsce.
teraz może przejdźmy do zestawu.
Plus 5 lat.
Przejdźmy do zestawu.
No i to by było na tyle. Tutaj mamy zdjęcie ludzika 1 na 1. No to przejdźmy teraz do zestawu, tak jak Mateusz tu powiedział.
No, domek, ciekawy daszek zrobiony z liści i takich palmowych.
Tak, zielone klocki, do których przytwierdzone jest, do których przytwierdzone są liście palmowe.
No i patrzcie, jak pomysłowo zrobili. I podstawki po prostu z palmy.
Po prostu proste podstawki z palmy. Znajdziemy tutaj także jeden głaz, który jest całkiem spory.
No, dla ludzika.
Tak on wygląda.
Zobaczmy, no, jak ludzik tutaj będzie stać, to zauważymy, jak duży jest.
Tak wygląda ludzik. Jest to tubylec.
No, ma jakieś
Jak widać, ma on białe, jakby to powiedzieć, znamiona czy coś takiego, które są rysowane prawdopodobnie przez plemię jego.
usta. No i patrzy. I tutaj można jeszcze zauważyć takie jakby z liści, takie spodenki.
Bardzo fajne właśnie te liście, te spodenki takie z liści, to bardzo fajnie to wygląda.
No,
Ciekawie to zrobione.
a ludzik może wsiadać wciąż, ponieważ są bardzo giętkie.
Tak, liście nie przeszkadzają, te spodenki. Jest to bardzo ciekawe urozmaicenie. Mamy także, ludzik posiada tarczę, która ma znak plemiona.
Oraz włócznia. Włócznia prosta, którą znajdziemy prawdopodobnie w zestawach Grunwald, o ile się nie mylę.
No.
Katalog Mateusz przynieś, a ja w tym czasie opowiem o reszcie. Znajdziemy tutaj ognisko. Są tutaj brązowe klocki, które prawdopodobnie drewno, które się pali, oznaczają. Znaczy, no oznaczają. Ogień też bardzo ciekawy. Z wieloma takimi wgnieceniami, wyrostkami, który tak bardzo fajnie daje efektu. Bardzo fajnie to wygląda. Znajdziemy tutaj także topór, który jest umieszczony w specjalnym klocku, który ma sygnalizować, który ma oznaczać taki pień, który po prostu ten tubylec rąbie. Tak to wszystko wygląda. Topór można bez problemu wyjąć i później włożyć.
No. Już mam, jak widać, tutaj jest gdzieś zestaw.
Zestaw tu jest Strażnik Dżungli, dokładnie to się nazywa.
O.
W naszym katalogu.
No, mamy jednak gorilla troszeczkę.
Tak, goryla jednak znajdziecie w saszetce. Tak, to więc tak to wygląda w katalogu. Katalog nasz podstawowy, na razie chyba, o ile się nie mylę, nie ma nowszej wersji.
No.
Tak by się prezentował zestaw. Pokażemy jeszcze może tak wszystko razem. Tutaj kartę położę, jeśli się trzyma. Nie, nie, nie będzie się trzymać.
Trochę.
No to postaw ludzika. Tak będzie się prezentował zestaw. Jest on bardzo fajny. Tutaj dostaniemy jedną kartę. Jeszcze a propos naszego kanału. Nie było ostatnio odcinków, dlatego iż po prostu nie mieliśmy żadnego zestawu.
No, dużo. No.
Powiemy Wam także, że mamy jeden zestaw, pierwszy, który będzie zrecenzowany na naszym kanale firmy
Lego City.
Lego, zestawu City. Pierwszy taki nasz zestaw, będzie oddzielna playlista na naszym kanale, w której będą wszystkie Lego. Niezależnie czy City, czy nie, ponieważ kanał głównie Cobi recenzujemy, to Lego będzie jedna wspólna playlista, gdyby się nam jakieś Lego trafiło.
O, i być może nie wiem, tak może zbuduję jakiś nowy, jakieś nowe, nie wiem, jakiś domek.
Tak, jakiś projekt, bo ostatnio dostaliśmy parę wiadomości, żeby zbudować jakiś właśnie projekt i w naszych projektach na pewno pojawi się nowy projekt.
Ja sądzę, żeby zbudować na przykład, nie wiem, jakiejś straży pożarnej.
Tak, bo coś tam właśnie, coś takiego dostaliśmy. No dobrze, mamy nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zachęcamy do subskrybowania, lajkowania, no i oczywiście komentowania. Żegna się z Wami Bartek.
I Mateusz, na razie.
Cześć.